Witajcie moi drodzy. Dzisiaj filmik kolejny już z serii niedzielnej. Chciałabym Wam pokazać fryzurę, którą można zastosować, jeżeli chcecie dodać objętości swoim włosom. Ja akurat tej objętości mam aż za dużo, ale mi taki look bardzo, bardzo się podoba. Z wykorzystaniem takich pufek, jakby takich gąbek do włosów. I będzie to kok, który miałam ostatnio w stroju dnia, ale chyba ten filmik trochę później się pokaże. Także najpierw będzie fryzura, a później będzie strój dnia, albo na odwrót jeszcze, nie wiem, zobaczymy. Takie gąbeczki. Hold on. No, to właśnie moja mamusia się załapała na YouTube'owy filmik. I skończyłam właśnie na tych pufkach. Te pufki to są po prostu zrobione z takiej jakby gąbki do naczynia, nie wiem, no jakieś takie w miarę szorstkie. Ja to kupiłam w Primarku za całe euro 50, a widziałam, że w Polsce to po prostu jest masakryczne zdzierstwo za to i to jest strasznie drogie w Polsce, także nie mam pojęcia dlaczego jest takie przebicie. Jeżeli chodzi o nazwę, no to mówię, no to tutaj nie ma konkretnej nazwy, jest tylko napisane suitable for upstyles. Tak tutaj jest napisane, także poszukajcie może na eBayu albo na Allegro, albo cokolwiek, albo jeżeli macie jakichś znajomych za granicą w Irlandii, w Anglii, to poproście, bo to jest około 6 zł, a w Polsce to tam pewnie jest dużo drożej. Co nam będzie potrzebne, słuchajcie, do takiej fryzurki, którą miałam ostatnio, to no musimy troszeczkę włosy przeczesać, jeżeli potrzeba. Ja tak raczej nie lubię aż bardzo mieć takich ułożonych fryzur, także tylko tak leciutko, żeby one były w jedną stronę, te moje włosy. I pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest, moje drogie, upięcie sobie kucyka, czyli musimy zrobić sobie kitkę w zależności od tego, gdzie chcemy tego koka, tu z boku, tu na górze, tu, tu, no obojętnie to tam musimy zrobić, oj, przepraszam, musimy zrobić kitkę. Do tego użyjemy na takiej zwykłej, zwykłej gumki. Ja postaram się tutaj jakoś odwrócić, żeby Wam pokazać. I ja akurat nie robię Nie robię tej kitki za mocno, tylko tak staram się poluzować te moje włosy. No i ja sobie zrobię dzisiaj tą fryzurkę tak na boku może. Ja mam naprawdę dużo włosów, także ja nie mam kłopotu z uzyskaniem takiego efektu, ale mówię, ale z tą pówką efekt jest jeszcze lepszy. Zapomniałam Wam powiedzieć, że są jeszcze w różnych kolorach. Jest jeszcze do blond włosów w takim kremowym. Jest taki rozmiar i jeszcze troszeczkę mniejszy, bo czasami po prostu dziewczyny nie mają aż tyle włosów, żeby przykryć tutaj całą tą pówkę. Także robimy sobie taką kiteczkę z boku. Kolejny etap to tak sobie wkładamy rączkę. Nie wiem, czy będzie widać. I przeciągamy przez ten otwór, który tutaj jest. I rzeczą najważniejszą to jest również przygotowanie sobie wsuwek, tak, do włosów. I teraz będzie taki proces, który wymaga lekkiego skupienia. To będzie przygotowanie tutaj włosów, żeby to obkręcić. Ja robię tak, że rozdzielam sobie te włosy naokoło i tak delikatnie je podkręcam i zawijam wokół tej pówki. I chowamy tutaj resztę włosów. O. Mówię, jeżeli coś wystaje, jeżeli coś tam się dzieje, to możecie sobie to skorygować poprzez moje drogi, poprzez te wsuwki. No, ja jak mówiłam, ja lubię jak troszeczkę w moich fryzurach jest taki nieład i chaos, że tak powiem. No, tutaj jakiś kolega wystaje. Jeszcze jeden. Także podtrzymujemy tą fryzurę i żeby ona nam się trzymała, żeby nam się nie rozplątało, to zakładamy tutaj te wsuweczki na włosy. Tyle, ile potrzebujecie. Ja jeszcze jedną tutaj wykorzystam.
No chodź, co tutaj się plączą. No i kok jest. Ja zostawiam tutaj tą moją grzywkę. Układamy, jeżeli nam coś odstaje, to mówię to w zależności od tego, jak lubicie. Na razie to ta moja fryzura tak wygląda. Duży kok, taki wielki. I w pracy zawsze wszyscy się mnie pytają, jak zrobiłam tą fryzurę, a ja jak pokazuję sprzęt, przy użyciu którego to wykonałam, to wszyscy zaraz stwierdzają, że to jest bardzo proste i też sobie kupią takie coś, także tak słabo widać, bo mam brązowe włosy i będzie, może nie będzie widać tego tak dokładnie aż, ale zaraz zrobię Wam dokładniejsze zdjęcia, żebyście mogły sobie obejrzeć, jak to wszystko wygląda. No i co, kochane? Możecie sobie wpiąć na przykład takie spineczki z perełkami albo z kwiatkami, one też fajnie wyglądają. Zrobić sobie, na przykład możecie sobie zrobić dwa takie i to będzie tutaj też dosyć ciekawie wyglądać. Można sobie tutaj spiąć na przykład grzywkę, no. Ja sobie ją tak obłożę może. Także tak to wygląda. Zapraszam do komentowania, zapraszam na moje blogi, do obejrzenia innych filmików. Pozdrawiam Was cieplutko i życzę udanego dnia. Pa, pa!